Od pewnego czasu mówi się o tym, że Eldorado sprzedających i deweloperów na rynku nieruchomości się skończyło. Według analityków PKO BP rynek mieszkaniowy znalazł się w stagnacji. Ich zdaniem ten rok upłynie pod znakiem spadku sprzedaży mieszkań, mniejszej liczby rozpoczętych inwestycji i tym samym stabilizacji cen. Według ekonomistów impulsem dla strony popytowej byłyby przede wszystkim obniżki stóp procentowych. Na to na razie jednak się nie zapowiada, a dla deweloperów sporym wyzwaniem będzie też konkurencja na rynku wtórnym. Ofert sprzedaży mieszkań z drugiej ręki jest coraz więcej, co oczywiście będzie wpływać na ceny na rynku pierwotnym. Mimo że znaczących obniżek jeszcze nie widać, to wzrosty cen wyhamowały. Analitycy PKO BP zwracają jednak uwagę, że kolejne kwartały przyniosą korektę cen zarówno na rynku pierwotnym, jak i na rynku wtórnym. No chyba że rząd jednak wprowadzi jakiś program dopłat do kredytów hipotecznych, co wcale nie jest wykluczone.